Dynia to królowa jesieni i jest świetnym dodatkiem do wielu pysznych dań. To jest jeden z moich najukochańszych przepisów z dynią w roli głównej, który jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Cześć, zapraszam Cię na prostą zupę dyniową, minimalna ilość składników, ale czasami proste jest najlepsze. Zacznij od obrania dyni. Jeśli używasz dyni piżmowej, możesz to zrobić po prostu ostrą obieraczką do warzyw. Aby ułatwić sobie obieranie dyni piżmowej, możesz wykorzystać mikrofalówkę. Przed obraniem nakłuj ją ostrym nożem w kilkunastu miejscach i włóż na 2-3 minuty do mikrofalówki. Odetnij końcówki, przekrój dynię na pół, usuń pestki i pokrój na małe kawałki. Cebulę i czosnek także pokrój na drobne kawałki. W garnku rozpuść masło z odrobiną oliwy z oliwek lub oleju, dodaj cebulę i smaż przez 3 minuty. Potem wrzuć czosnek i smaż jeszcze pół minuty. Następnie wlej bulion warzywny i dodaj pokrojone kawałki dyni. Od momentu, kiedy bulion się zagotuje, to zmniejsz ogień i gotuj zupę na małym ogniu około 15 minut, aż dynia będzie całkowicie miękka. W międzyczasie posól zupę i dodaj słodką paprykę w proszku. A po tym czasie zblenduj zupę za pomocą blendera ręcznego, będzie łatwiej, albo w blenderze kielichowym. Po blendowaniu dodaj pieprz i w razie konieczności więcej soli i słodkiej papryki. Jeśli chcesz, jest to zupełnie opcjonalne, to możesz dodać słodką śmietankę 30%, mleczko kokosowe albo po prostu zwykłe mleko. Warto dodać też trochę posiekanej natki pietruszki i podawać z chrupiącym pieczywem. Niech ciepło tej zupy dyniowej nie tylko rozgrzeje Wasze ciała, ale i rozjaśni serca i dusze. Uśmiechajcie się, dbajcie o siebie i pamiętajcie, że każdy dzień to nowa okazja, by dostrzec dobro wokół nas. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!